Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj jacht z roku 2019, a co mnie do tego skłoniło, powiem wam już za chwilę. 148 klocków, 80 zł bez jednego grosza, ale myślę, że już niedługo, dlatego że ten zestaw będzie wkrótce wycofany z oferty i stwierdziłem, że trzeba się z nim w końcu zaprzyjaźnić, no bo może ta ilość klocków do ceny jakoś super nie wygląda, ale pamiętajcie, że mamy tutaj kadłub. Dodatkowo mamy dwie minifigurki nurków, mamy troszeczkę takiego podwodnego skarbu i rybę piłę, która nie pojawia się jakoś tak często jak powszechnie wszędzie rekiny. No a tutaj możemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda z przodu. Z przodu, z tyłu, z boku, właściwie z każdej strony. Tutaj możecie też zobaczyć, jak ściągamy sobie nadbudówkę z tego jachtu i myślę, że sam jacht może być też całkiem fajną opcją na to, żeby go sobie w jakiś sposób rozbudować, powiększyć, chociaż tutaj gabarytowo on nie jest jakiś taki mega wielki, no ale może oceńmy sobie to tak realnie, bo trzeba by to pudełko było otworzyć. A w środku dwa worki, instrukcja, kadłub i naklejki. Instrukcja w formie jednej książeczki, więc na szczęście nie ma tutaj rozbicia na worek numer 1 i 2. A tego się obawiałem, czy przypadkiem gdzieś nie będzie takiego pomysłu, żeby oddzielnie zbudować to, boje plus na przykład minifigurki, ale na szczęście nie. Tak prezentuje się zawartość obu worków, no ale w tym pierwszym właśnie oddzielnie składamy rybę, minifigurki nurków plus właśnie ten taki fragment podwodnego świata. Tutaj już mamy element do składania jachtu. Co do kadłuba, on nie jest jakoś bardzo duży, ale myślę, że może być całkiem spoko po złożeniu. No a tutaj znajdujemy arkusz naklejek, gdzie mamy te elementy do ozdobienia jachtu. Tutaj też mamy jakieś takie radary, tutaj mamy też podgląd chyba kamery spod wody, bo możecie tutaj zobaczyć tą rybę, która w zestawie się znalazła. No i to właściwie tyle. Idę budować i zaraz wracam z jachtem na stół. Ryba piła marzyła o tym, żeby wspiąć się wysoko, no i pływa ponad poziomem jachtu. A tak całkiem serio, oczywiście nie mam tego jak inaczej ustawić, żeby ta ryba pływała pod wodą, mogę ją co najwyżej zdjąć z wodorostów, ale myślę, że tak wygląda całkiem spoko. Oczywiście za chwilę sobie zobaczymy też, jak wygląda ta wysepka, pooglądamy jacht z bliska i na końcu przyjrzymy się minifigurkom, ale już wiem, że ten zestaw jak najbardziej przypadł mi do gustu. Na początek nieco podmorskiej fauny i flory. Mamy tutaj wodorosty, mamy rybkę, mamy kraba i mamy oczywiście rybę piłę, która jakby nie patrzeć jest praktycznie takim rekinem z Lego, ale nie do końca, bo ma zmienioną tą górną część głowy. Ona oczywiście jest tylko zmodyfikowana, całe pozostałe cielsko należy do klasycznego rekina po zmianach, bo oczywiście to już jest nowy, zmodyfikowany rekin. Mamy tutaj też skrzynkę, w której niestety nie uraczymy jakiejś dużej ilości złotych pirackich dukatów. Tutaj znajduje się tylko jakiś jeden kamień szlachetny. Mamy też taką chorągiewkę, która unosi się na boi i troszeczkę śmieci. Tylko o tyle, o ile puszkę jestem w stanie zrozumieć jako śmieć, który gdzieś tam się może pod wodą znajdować, to nie do końca rozumiem ćwiartkę arbuza. No ale może właśnie projektant taki miał pomysł na podwodne śmieci. Mnie to do końca nie przekonuje, ale w sumie arbuz jest biodegradowalny, więc chyba jakoś zbyt wiele złego nie narobi. Jacht z kolei jest schludny, jest estetyczny, może się podobać, ma taki, powiedziałbym nawet delikatnie luksusowo-sportowy charakterek. Tutaj możemy sobie zdjąć nadbudówkę, zajrzeć oczywiście do środka na pokład. No, zbyt wiele tutaj może się nie dzieje. Tutaj chyba mamy łóżko, mamy też jakieś ekrany, na których możemy sobie podglądać, co się dzieje na radarze. Mamy też podgląd na to, co się dzieje pod wodą. Tutaj z kolei dostajemy nadruk, a nie naklejki, jak to ma miejsce w tym miejscu. Jest też miejsce do posterowania tym pojazdem. Tutaj też znajduje się jakaś taka kanapa i to wykończenie jest naprawdę całkiem estetyczne. Dodatkowo myślę, że całkiem dobrze też wygląda to przeszklenie. Niestety szybka nie została uchroniona przed rysami i zebrała ich całkiem sporo. Tutaj też myślę, że całkiem nieźle prezentuje się górna część tej zabudowy. Mamy anteny, mamy też tutaj radar zamontowany, światło w dwóch kolorach i to jest wszystko spoko. Troszeczkę nie do końca pasują te naklejki, bo one mają nieco jaśniejszy odcień białego aniżeli kadłub, natomiast kadłub jest też z tego chropowatego plastiku, plus jest taki, że jak położycie go na wodzie, to on się na pewno będzie unosił. No i nawet chyba na pudełku nie było tego oznaczenia, że boat doesn't float, także jak chcecie się kąpać, to się możecie kąpać z tym modelem, tylko że pewnie wtedy odlecą naklejki. W zestawie mamy również dwie minifigurki, pana Nurka i panią Nurkinię. I jeśli chodzi o ich wyposażenie, każdy z nich został wyposażony w taki hełm do nurkowania, zestaw butli z tlenem, sprzęty do tego, żeby oglądać, co się pod wodą dzieje, no i oczywiście w płetwy. Ale dodatkowo jeszcze nie zapomniano o tym, żeby oni dobrze wyglądali już nad powierzchnią wody. Pani Nurkini dostała czapeczkę z takim końskim ogonem, która właśnie mi spadła, a pan Nurek dostał taką fryzurkę w stylu australijskiego surfera, gdzie ta grzywa jest nieco zmierzwiona, a ja właśnie się schylam jednak po fryzurkę pani Nurkini i pokażę wam, jak oni będą wyglądać po zdjęciu tych hełmów. O, pani Nurkini to akurat nie będzie wyglądać, bo tutaj troszeczkę butla przeszkadza, a pan Nurek, cyk, ściągamy hełm i już mamy, zobaczcie, surfera, który może podbić niejedno serce. O, tylko tak mu widać jedno oko, bo jeszcze w międzyczasie zdecydował się na zostanie emo. Jestem ciekawy, czy po wyjściu ze sprzedaży tego zestawu bardzo szybko pojawi się jego następca, bo ten jacht jest naprawdę udany. Dostajemy za przyzwoitą cenę dobrze wyglądającą łódź, dostajemy też rybę piłę, która nie jest tak często pojawiającą się rybą w zestawach jak rekin, no i dwóch nurków, którzy mają całkiem sensowne wyposażenie, więc jeśli chcecie mieć jacht w tej wersji, to się po prostu spieszcie, bo za chwilę go zabraknie. On będzie wycofany wraz z wejściem nowego katalogu i czy tam dostaniemy jego następcę tak od razu? Nie wiem, ale jeśli nie dostaniemy, to będziemy mieli taką jachtową lukę, także jeśli Wy lubicie takie morskie przygody, lubicie sobie wypłynąć w luksusową podróż jachtem, no to nie ma się nad czym zastanawiać. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!